Kochankowie z ulicy Kamiennej tramwajem jeżdżą w podróże.
Nie było mnie tu 15 lat, ale ciebie tu nie było nigdy w życiu.
Boże, a co to w ogóle, jest, słuchaj?
Kochanie, zapraszam cię na naszą pierwszą włóczkę. Jak to na włóczkę przystało, będziemy się włóczyć, będziemy tak, z innych zajęć, żeby móc pojeździć.
Będziemy się zrywać. No, będziemy się motać w zeznaniach pewnie.
Tak, będziemy pewnie czasem gubić wątek, ale będziemy też iść po nitce do kłębka i rozsupływać pewne zagadki i historie.
Co to jest?
Okej. Okay. Jesus. Co to jest?
Ale zobacz, weź ten kabel.
My jesteśmy dokładnie tutaj, czyli w samym ścisłym, najstarszym centrum Łodzi. Tu od wschodniej odchodzi krótka ulica Włókiennicza.
Adasia, czy ja tu w ogóle byłam kiedyś na tej ulicy?
Nie, mogłaś nie być, dlatego że miejsce, w którym jesteśmy, miało swego czasu złą sławę. Do tego stopnia, że w latach 50. Zmieniono nazwę tej ulicy. Tak, tu znajdują się jeszcze jakieś resztki życia.
Pójdę na pierwszy ogień, słuchaj. No, poświeć tutaj.
Właśnie w takich piwnicach chowane były futra, chowane były alkohole, chowane były zegarki, biżuteria.
Zobacz, tam coś fajnego leży.
Mam nadzieję, że to nie jest mina. Tego nie można otworzyć.
Uważaj, to ja się boję.
Okej. O, widzisz, ale mamy skarb. <laughs>
Zdjęcia?
Zdjęcia. Jakiś Tadziu kronikarz <laughs> skitrał tu zdjęcia z przesłuchania policyjnego.
Nie wiem, nie.
W latach 60. trwały tu permanentne naloty milicji, ale pomysłowość ówczesnych mieszkańców nie miała granic. W momencie, kiedy na ulicy Włókienniczej padał cynk czy gryps, że zbliża się policja, wszystkie alkohole wynoszone były albo na dachy, albo właśnie do piwnic, wszystkie kosztowności chowane pod podłogami.
Widzisz? To jest zdobycz.
Tak. Myślę, że takich akcji, takich historii Włókiennicza usłyszała mnóstwo. Natomiast to jest ciekawe zdjęcie. Bo to jest zdjęcie zrobione gdzieś na jakiejś klatce schodowej. Kto wie, czy nie na tej klatce schodowej. To ostatnie chwile, kiedy tę ulicę oglądamy taką, dlatego że do 2021 roku wszystko ma się tutaj zmienić.
Nie chciałbyś mieć takiego lokum w Łodzi?
To dobrze, że wziąłem szczoteczkę do zębów. <laughs> Lubię twoje pomysły. Tak, myślę, że to jest... Więc przytulając się, <laughs> powiem ci parę takich słów, jako twój mały entliczek, pętliczek, przewodniczek.
Po co mi sowy?
<laughs> Jesteśmy przy płaskorzeźbie Kochanków z ulicy Kamiennej. Fontanna powstała w 2004 roku z inicjatywy grupy artystycznej Krąg.
Chciałbym, bo tam
Widać ewidentnie po śladach osadów wapiennych, że woda się leje. Kamienica przy ulicy Włókienniczej 1. W tej kamienicy przed wojną mieściła się podziemna łódzka szulernia Wolfa Zelmanowicza.
Wiesz co, fajnie by było tutaj wejść.
Pewnie teraz się nie uda, ale obiecuję ci, że następnym razem jak przyjedziemy, zobaczymy ten świat od innej strony. A warto to zobaczyć, żeby przekonać się, jak taka prawdziwa rewitalizacja przebiega.
Tam jest świat dopiero, na tych dziedzińcach, na tych podwórkach.
Dobrze. Wszystko to sobie zobaczymy, ale żeby tam wejść, musimy się zaopatrzyć w parę rzeczy o takich
Kochanku z ulicy Kamiennej.
obronne. Mężu, nie kochanku. <laughs> Chyba, że o czymś nie wiem.
To jest, ale przecież mąż może być kochankiem, prawda? Kochankowie z ulicy Kamiennej pierścionków kwiatów nie dają. Kochankowie z ulicy Kamiennej Wcale Szekspira nie znają. Kochankowie z ulicy Kamiennej.